E, no hejka, no... E, hejka, cześć i siemanko, z tej strony Emi. Witajcie w kolejnym odcinku Życia taksówkarza, czyli Tomiego Vercetti, Vice City. Dobra, o Jezus, i po co tego? Dobra, dobra, już jedziemy po kolejnego, po kolejną pasażerkę. Proszę wsiadać. Mhm. Drzwi zamykać, bla, bla, bla. Tak. Tak, do Little Havana jechać. Mhm. Jezu. Dobra. Mhm. Mhm. Dobra, jedziemy. Tylko nie szalej już, uspokój się. Zurka. No. Jedź powoli, spokojnie. Tak, spokojne życie Tomiego Vercetti, Vice City. Dobra. Spokojne życie, dobra. Pasażerka wysiadła, dobra. Kolejna pasażerka czeka. Aha, proszę wsiadać, drzwi zamykać. Jedziemy do downtown, do downtown. Gdzieś koło coś tam wysiąść chcesz pani. O Jezu. <clears throat> No jedziemy. Mhm. Mhm. Ja cię kręcę. Co się odwala tej drodze? No. <coughs> O Jezu, kopcisz się, no. A chociaż dojedziesz tam? Dobra. Tak, dojedziesz. Ale dojedziesz. Dobra, dojechaliśmy, dobra, super. Kolejny pasażerka czy pasażer? Aha. O, jakaś starsza pani. No siadaj pani starsza. Czy ja już tam nie wiem gdzie. Znaczy nie wiem, dobra, czy starsza to. Aha, jedziemy. Tak. Little Havana chyba pisało, tak? No, Little Havana. Little Havany. Mhm. Tak.
Aha. Z dymiącą taksówką. O Jezus, dobra. Aha. Tak, tak, tak. W nocy teraz. W grze jest druga w nocy. Także, dobra. Zarąbista godzina. O Jezus, pod prądem muszę jakoś... Co wy tak wolno jeździ to? Jezus. Ja się tu spieszę. Mam misję taksówkarską na czas. Muszę jeszcze dojechać. No, no gdzie ona chce jechać? Gdzie? O Jezus. Gdzie ta pani chce jechać? Tu gdzieś, ale gdzie? No już. Zaraz. Jadę. Gdzie dokładnie? Ona chce chyba z drugiej strony, nie? O Jezu, gdzie to jest? Zaraz. Zaraz pani wysiądziesz. Ile? Ile? pięćdziesiąt ile sekund? pięćdziesiąt osiem. Nie, mniej trochę. Oż kurde no. Koleś no, po co? Co? Pod... Dobra, tutaj chcę wysiąść. Jezus. Już pod to, co tutaj można kupić, to... O. I cały salon. Nie ma pasażerów tu więcej? Jezus. O, już się pojawił. Siadaj pan. Szybciej. I też znowu Hawana. Jezus. Dobra. <coughs> O Jezus. Dobra, jedziemy, liter Hawana. Aha. Dobra, dobra. Aha, tutaj gdzieś da wysiąść, okej. Niedaleko, dobra. Aha, gdzie? Gdzie pasażer kolejny? Co? Nie stoi tutaj, Jezus. Gdzie on stoi? Tu gdzieś, a tu. Jezus. Wsiadaj, panie. Aha. O, dupa. Dobra, dzięki. No, taksówka, dobra, muszę naprawić. Bla, bla, bla. Dzięki. Dobra, dobra. Dobra, chyba do zapisu. Albo jeszcze nie, dobra.
Bo lepiej tak, dobra.